Ej, wo, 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 ej, wo, wo, ej. Re! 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 Powrót! Re! Wiadomo, co to jest ten re, tak? Ludzie, jadę od trzech, ponad trzy godziny z alarmem. A znaczy, czekajcie, powiem wam od początku, jak to było. Zatrzymałem się na pauzę półgodzinną. Jechałem, no, prawie tam sześćset kilometrów, pięćset pięćdziesiąt kilometrów, tak, zatrzymałem się na pauzę. Pół godziny, zatankowałem się i tak dalej i tak dalej. Wyjeżdżam. Ludzie, jak za starych, dobrych czasów, pięć minut po wyjeździe włączył mi się alarm i pisze approaching full park regeneration available. Czyli, że zbliżam się i mam ikonkę i tutaj mam, jak piszę, że jak jest ikonka się pojawiła tego regenu, to że ten regen is needed, czyli potrzeba zrobić regeneration. E, ja tą ciężarówką się jeżdżę miesiąc. Pierwszy raz takie coś mi wychodzi. Regen w ogóle powinien się robić podczas jazdy sam. To to nie jest normalne, że ja już to tyle razy przechodziłem w moich starszych film-, filmikach, e, że trzeba się zatrzymać, żeby zrobić ten parked regeneration, tak? E, co dla mnie to jest w ogóle kurwa bez sensu. Po to kurwa to jest ten regen, że jak jedziesz, to samo się robi, a nie, że ja se jadę, ja kurwa pauzę zrobiłem pół godziny i pięć minut później ja muszę stanąć na kurwa pięćdziesiąt minut, żeby dla dobra środowiska oczyścić jakieś kurwa pierdolone kurwa filtry zasrane, kurwa jego pierdolona mać, no. I to jest powrót kurwa do przeszłości. To co już kurwa było. Ja pierdolę, no. Czy to kurwa się odpierdoli kurwa kiedyś ode mnie, czy nie? Ale z tym Park Regeneration, dobra ludzie, jedno co nie wkurwiam się aż tak, <coughs> bo jadę, e, czekajcie, sześćdziesiąt, jadę już trzy i pół godziny z alarmem, ale jeszcze ten ikonka nie mruga jeszcze, bo jak, jak piszę tutaj, e, tutaj na tam mam na, na wizorze tutaj, nie wiem jak to po polsku ten się mówi, tam jest taka, jest taka naklejka tutaj, to co przed słońcem cię chroni, że jak mruga, no to wtedy ten jest ten derate, że ci tą, że ci wyłączy ci silnik kompletnie, nie? E, więc no nie wiem, ja już trzy i pół godziny jadę Z alarmem, ale nie mrugającym. Więc nie rozumiem, nie rozumiem, o co chodzi, o co biega, dlaczego. Miesiąc przecież było wszystko ok, ani razu tego nie widziałem. Raz tak się zrobił regen, bo tam miałem odpalone, odpaloną ciężarówkę, więc raz się sam zrobił, byłem świadkiem, ale normalnie ten regen się robi podczas jazdy, a tutaj, i to najgorsze co było, ja mówię, kurwa, to ja stanąłem na pół godziny na pauzę, którą muszę robić i pięć minut później wychodzi mi, kurwa, że ja muszę stanąć na regen, który trwa pięćdziesiąt minut. Ja, ja mówię, to kurwa mać, ja na tej zasranej, pierdolonej pauzie mogłem to zrobić, ekstra dwadzieścia minut i ten regen byłby zrobiony. To jak za starych, dobrych czasów. Jak wyjeżdżając, gdzieś wyjeżdżałem po prostu, stałem, kurwa, przez, przez ileś tam czasu, wyjeżdżając nagle pięć minut później, kurwa, ikonka wychodzi, aha, teraz sobie staniemy. pięć minut pojechałeś i stań na następne pięćdziesiąt, kurwa, minut do kurwy! Ale nie wiem, nie wiem. Na razie ja wstaję na dzisiaj na dzień, kończę, kończę dzisiejszy dzień, dosłownie za sześć mil, więc raczej chyba nie będzie mi mrugało, bo nawet jak mi zacznie mrugać, no to już ja nie stanę tutaj, to już dojadę na truck stop. Ale nie rozumiem, nie rozumiem, ludzie, nie rozumiem, o co chodzi, co się stało, co się zmieniło, dlaczego nagle z, za przeproszeniem z tyłka ten regen mi wychodzi. I czy to jest normalne, że ja już trzy i pół godziny, ponad trzy i pół godziny jadę z tym alarmem, że muszę regen zrobić? Znaczy to nie jest alarm, to jest ikonka, tak? Więc nie wiem, czy to jest jakiś błąd tego sensora. Jak, jak stanę, to ja wam pokażę, bo ja ten regen włączę manualnie. Czy to jest jakiś błąd sensora, że, że jest ta ikonka mi wyszła, ale jednak pozwala mi jechać, bo nie wiem, pamiętam w Volvie, jak ta ikonka się włączała, to, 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 to miałem odliczanie tam, już nie pamiętam ile to było. E, sześćdziesiąt minut? Czy, już nie pamiętam, ludziska, nawet ten engine in derate, ten, ten alarm taki. E, nie pamiętam już nawet ile to było, to na filmikach trzeba by zobaczyć moich. E, na początku kariery je, właśnie jeździłem Freightlinerem Cascadią. E, dwa tysiące, tam nie wiem, dziesiąty bodajże rocznik ten ciężarówka była, a to był dwa tysiące dwunasty filmiki, dwa tysiące trzynaście. I szczerze też nie pamiętam, czy to jakieś odliczanie było, chyba nie było odliczania. Pamiętam w tamtym Freightlinerze to mi prosto od razu mrugało i musiałem stanąć. E, Volvo jakiś czas dawało na to stanięcie, a tutaj Nic nie mruga, jest już trzy, ponad trzy i pół godziny jadę, tak? I, i, i na razie cisza, więc, więc no dziękuję losowi, że, że nie musiałem stanąć, ale martwi mnie to, że takie coś w ogóle wychodzi, bo to już zacznie, bo to już zacznie znowu być problem, nie? Bo ja już po prostu, y, ludzie, no już to jak już takie ręce opadają pod tym względem, że ja mówię, kurde, że po prostu jak ja mam taką ciężarówką jeździć, to ja po prostu chcę rzucić kluczykami i powiedzieć, słuchajcie, dziękuję bardzo, ale nie, ja, ja stąd spadam, to nie dla mnie jest, nie? To nie dla mnie, po prostu ja nie mam siły, nie? Ale no nie wiem. Zostały mi trzy mile do truck stopu, dojadę, dojadę, no, no bo to nie mruga ten, ten, ale no ludzie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, o co chodzi, ale cieszę się, że dojechałem, cieszę się, że dojechałem, nie musiałem stanąć na te czterdzieści pięć pięćdziesiąt minut. Pamiętam mój rekord, mój rekord kiedyś e, Volvem to chyba kiedyś przez półtorej godziny robił regen, przez półtorej godziny, ludziska. To tam jakiś wyjątkowy ten regen był, bo półtorej godziny napieprzał, nie? Ja mówię, no kurwa, i weź tutaj zestań na półtorej godziny, ale tak, żeby czyścić pierdolone, zasrane, gówno warte, pierdolone środowisko, bo se skurwysyny miliard, mil, miliarderzy wymyślili, że kurwa trzeba robić regen, kurwa, nie? I, i błędnie, bo regen powinien się robić, kurwa, sam podczas jazdy, a nie, że ja kurwa se stanę na półtorej godziny, kurwa, a mam fucking zajebisty czas, se na poboczu będę stawał i kurwa to jest mój czas, bo ja będę kurwa czyścił pierdolone, zasrane i do kurwy jebane środowisko, kurwa, no. Próbuję zajechać na truck stop. Aha, Love's, dobra, jest tutaj znany. Nie, bo tak mówię, jakoś taką okrężną drogą każą jechać. W prawo. No dobra, dojechałem, znaczy dojechałem, jeszcze nie, no ale już, już teraz to... No nie wiem, nie wiem, naprawdę zastanawiam się, o co chodzi. O co chodzi z tym całym regenem. Może by to nie był jakiś problem, który, który będzie... Ach, który będzie cały czas... No, nie, który będzie problematyczny, no. No dobra. Wjazd na Lowsa. Aha, to oni tak tu robią, że tędy nie da się wyjechać. No dobra.
Loves jak na tą godzinę zajebany. Jakie by tutaj takie fajne, prywatne miejsce. Wszystkie najlepsze miejsca, o, te najlepsze miejsce zabiera. Kurwa mać, ten biały, co się cofa. Kurwa, takie prywatne, fajne miejsce. No to zajebiście. Najlepsze miejsce. Najlepsze miejsce skurwysyn zabiera. Spóźniłem się. No nic, tutaj się też cofnę, gdzie on. Obok niego, trudno. No gostek, spierdalaj. No. Dokładnie. Cholera. Najlepsze miejsce, kurwa, zajął, takie prywatne. Cholera, no gostek, kurwa. Dosłownie kilka sekund przede mną. No nic. Dobra. Na żywo. Widzicie cofanie. Tak. Może gostek wyjedzie, kurde, może jeszcze jego miejsce zajmę. Może tylko przyjechał na pauzę. <coughs> No dobra, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj. O, dobra. Więc ludziska. Tak. Czekajcie, muszę zmienić. Czy jest neutralne, czy nie ma neutralnego? No, jest neutralne, no dobra. Press OK. Patrzcie, skurwysyn. Jebany skurwysyn. Jebany skurwysyn, kurwa. Ale o co tu chodzi, to tego już kurwa się nie dowiem. Jaki huk tego gówna!
Jaki huk! Skurwysynu ty! Fu! Fu! Freightliner to samo ścierwo co kurwa Volvo. W sleeperze dalej ten ten się robi regen. Jestem w sleeperze, ludzie, to jest tak gorąco w tym sleeperze. Cholera wie, jakie tutaj kurde chemikalia naprzy-, napieprzają z tego regenu. I ja dziękuję, że to jest kurwa kocioł, a mam klinę, klimę włączoną, a tu jest kurwa jakiś kocioł z tyłu. Nie no ludzie, ja pierniczę. Fucking ekologia. Tu się coś musiało spieprzyć. Dalej mi napieprza, a ja już ludzie jestem dwie minuty zapomniałem włączyć, więc ja już godzinę, tak? Dwie minuty miałem na driving, nie na off duty. Czyli dwie minuty ekstra, czyli pięćdziesiąt osiem, godzinę, godzinę już się regen robi. Nie, ludzie, to jest coś fucking... Coś tu nie gra, nie? Kurwa mać, następne ścierwo jebane, kurwa pierdolona. Nie no, jeszcze zaczekam jeszcze, jeszcze trochę i sam to wyłączę. Pierdolę, nie będę kurwa z, z, z tym rzępoleniem siedział, kurwa, no. No to już zaczyna się sensory.
Nie, dobra, ludziska.
Ludziska, starczy, godzina dwadzieścia dwa, ja to wyłączam to gówno, bo to się, to się nie skończy, nie? To się nie skończy, kurwa, czekaj. Press, ok. I co? Nic nie dało, tak? Aha, czyli to będzie dalej się kontynuowało. No ludzie, ile to można, kurde? Wiecie co? Nie, ja to wyłączę. Spierdalaj. Nie, kompletnie wyłączę ciężarówkę. Kurwa, szmata, kurwa, coś czuję, że będzie problem z tym. Coś czuję, że będzie z tym gównem problem. Kurwa, pierdolona, jakiś sensor nie działa, nie? Jakiś pierdolony sensor nie działa. Dobra, fuck it. Ja nie będę, kurwa. Wiecie co, dzisiaj mam w dupie. Pierdolę wszystkich. Mam to gdzieś, spierdalaj. Kurwo, szmato ty. Jutro dzwonię do nich, powiem, że ten. Teraz ja nie będę jeździł po, po tych, po warsztatach. Jutro, kurwa, powiem. Powiem im, że jest problem. Co robimy? Teraz, kurde, ja już mam wolne i pierdolę to wszystko w dupę. Nigdzie nie ten. Włączamy.
Air condition. Ale kurwa ty, no nie, nie, ludziska, to jest fucking... Wow. Czyli to jest problem. Czyli to jest fucking problem. Powrót do ciężarówki. Coś tu czuję, że będzie problem z tym sensorem. Coś tu nie, nie gra, ludzie, coś, coś tu nie gra. Jeżeli chodzi o ten regen cały, tak? Aha. Diesel <laughs> particulate filter approaching full. Kurwa, przez półtorej godziny robiłem fucking regen. Dla dobra środowiska, kurwa, robiłem pierdolony regen, tak? Dla dobra, kurwa, środowiska robiłem to, tak? I co, bo sensor nie działa, to teraz będziemy rzępolić, kurwa, przez następne osiem godzin. I ja pierdolę, nie ludzie, to jest fucking... Jeszcze ktoś mi powie, kurwa, środowisko, kurwa, dla dobra środowiska. Ja pierdolę! Czekaj, czekaj. <laughs> Full park regeneration, regeneration available. Robiłem przez półtora godziny, ty jebana szmato! Kurwo ty! Freightliner to jest to samo ścierwo co Volvo. Tak? Jeszcze raz! Jeszcze raz! Jeszcze raz róbmy to przez dwie godziny, tak? Róbmy to przez dwie godziny! Patrz, pa, patrzcie czas. Nie, ja nie, ja nie będę miał cierpliwości, ja to wcześniej wyłączę, nie? Ja to wcześniej wyłączę! To pierdolone kurwa gówno! Ale patrzcie, kurwa, wymyślają systemy. Spierdalaj, kurwo, szmato! Nie chcę Gauge trzy! Chcę to, kurwa! Wymyślają, kurwa, te. Yy, dla dobra środowiska. Ludzie, kurwa! Czy ja nie jestem przeciwko środowisku, tak? Ale wymyśl jakiś system, że kurwa działa, a nie, że napierdalasz i ja teraz będę kurwa chuj wie ile czasu napierdalał z problemem z sensorem, bo przez półtorej godziny robiło regeneration i teraz znowu przez chuj ile czasu będzie to robiło, nie? I ja, żeby to wykorektować, będę musiał iść kurwa do tego. Do fucking kurwa warsztatu. Więc to jest pierdolone kurwa ścierwo. Niech ktoś mi kurwa powie jeszcze raz coś dla dobra środowiska. Obetnę kurwa kończyny kurwa w pizdu kurwa dla dobra środowiska. Bo jak ja cię zajebię, wtedy nie będziesz oddychał, więc dla dobra środowiska jeden człowiek kurwa mniej. No to na to samo wychodzi, tak? Kurwa mać. No ludzie, przesadzam kurwa, znacie moją parodię, no ale ja pierdolę. Ja pierdolę, no.
I teraz będzie, do, dzięki Bogu, że to nie jest moja ciężarówka. Dla dobra, kurwa, środowiska, kurwa. To jest dla dobra środowiska. Jebane systemy wymyślają, tak? Wymyślą ci system i kurwa sensor nie działa i ty będziesz wypierdalał dla dobra środowiska kurwa dwadzieścia litrów na godzinę, kurwa, na postojowym, kurwa, tym, e, kurwa, parkingu dla dobra środowiska. No bo przecież to jest dla dobra środowiska, kurwa, tak? Pierdolone kurwy! Jeszcze raz niech usłyszę! Coś dla dobra środowiska zapierdolę! Rozkurwię! Freightliner to jest to samo ścierwo gówno, co kurwa
Ludzie, nie ma sensu, nie? Się nie, nie, nie urodziłem się wczoraj. Spierdalaj. Spierdalaj, ty kurwo jebana. Czekaj, parked. Region complete. Okej. To czemu to się samo nie włączyło? What the fuck? I czemu ten dalej, ten też się świeci, ty ludzie nie. Okej, suit level good, no dobra. Nie, ludzie, nie, ja, nie. <laughs> Nie, dobra, <laughs> ja straciłem. Dobra, nie wiem, co się stało. Nie wyłączyło się samo. Ja wyłączyłem, po prostu miałem dość, bo mówię, kurwa, ile można. Nie, ludzie, wiecie co? To są te nowe ciężarówki. To są nowe ciężarówki, kurwa. To są nowe, kurwa, ciężarówki. To jest ciężarówka dwa tysiące dwudziesty pierwszy rocznik. I już takie ma problemy. Dzięki Bogu, że kurwa ja nie mam własnej ciężarówki. Ja pierdolę.